Hej, hej, tutaj oczywiście Olga i witam Was w kolejnym odcinku. Jeżeli jesteście tutaj po raz pierwszy, zachęcam do kliknięcia czerwonego przycisku na dole subskrybuj i zostawienia łapki w górę na zachętę. Z góry bardzo dziękuję. Dzisiaj przygotowałam dla Was przegląd gazetki z Rossmanna, która obowiązuje od trzydziestego stycznia do piętnastego lutego. Myślę, że tam są dosyć ciekawe produkty, w które warto się wyposażyć właśnie na tej promocji. Pierwszą rzeczą jest właśnie ten podkład z Bielendy, wypełniający zmarszczki za osiemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Także myślę, że cena jak najbardziej ok. Następnie mamy podkład również z Bielendy, który już jest tańszy, bo kosztuje dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Ogólnie podkłady z Bielendy kilka testowałam i jak na swoją cenę były naprawdę ok. Także jeżeli wolicie jakąś tańszą wersję, to myślę, że tutaj Bielenda jak najbardziej jest dobrym pomysłem. Jeśli jesteśmy już w temacie Bielendy, to również mamy w promocji bazę pod makijaż. Powiem szczerze, że ja bazę z Bielendy miałam kiedyś jedną. Była to taka baza minimalizująca zaczerwienienia. Powiem szczerze, że jakiegoś spektakularnego efektu to ona mi nie dawała, natomiast nie wiem jak ta, z chęcią ją jak najbardziej przetestuję. Mamy w promocji również Long for Lashes, serum do rzęs. Akurat mnie serum do rzęs e, bardzo nie interesuje, ponieważ ja swoje mam przedłużone u kosmetyczki, ale wiem, że wiele z Was również nadal maluje tuszem, także myślę, że fajnie sobie skorzystać właśnie z tej promocji. Kolejną propozycją, e, jeżeli chodzi o te tańsze produkty, jest to podkład z Lirene. Również jestem go bardzo ciekawa. Ma bardzo ładne opakowanie, które jak najbardziej wydaje mi się, że przyciąga uwagę potencjalnego kupującego. W bardzo dobrej cenie mamy również podkład z Revlonu. Dopiero podczas nagrywania tego odcinka przypomniałam sobie, że kiedyś mega lubiłam ten podkład Revlon Color Stay. Bardzo go już dawno nie używałam, także chyba muszę sobie go kupić i ponownie sobie go przetestować po dłuższym czasie. Tak jak wszyscy wiemy, Rossmann ma dosyć wygórowane ceny produktów firmy L'Oreal, także teraz jest fajna opcja, żeby zobaczyć sobie kolorek w drogerii i od razu sobie kupić na miejscu. Jest to korektor z L'Oreala właśnie Infallible. Sama się pokusiłam na tej promocji, aby go zakupić, ponieważ nigdy wcześniej go nie testowałam, także teraz mam okazję. I jeżeli Wy nie testowałyście, myślę, że to jest odpowiedni moment na to, aby go kupić. Tego produktu jestem bardzo ciekawa, ponieważ wcześniej nigdy go nawet nie widziałam, nie wiedziałam, że jest nawet coś takiego. Jest to baza z Evelina za dwadzieścia dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. Za dwadzieścia trzy dziewięćdziesiąt dziewięć mamy ten korektor z Rimmela. Słyszałam o nim opinię, że ma bardzo subtelne krycie. Nie wiem, jak to wygląda, bo go nie testowałam. Natomiast kiedyś na pewno się po niego skuszę. Za trzydzieści sześć dziewięćdziesiąt dziewięć mamy podkład z Maybelline Superstay. Kupiłam ten produkt właśnie na tej promocji, także na pewno nagram Wam jakiś teścik. W temacie podkładów mamy podkład z L'Oreala za trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Ja bardzo lubię ten produkt. Ma dla mnie średnie krycie, odpowiednie na co dzień, właśnie lubię go używać sobie do pracy na przykład. Za dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć mamy podkład z Rimmela Lasting Finish. Jest to produkt oznaczony naklejką nowe, także myślę, że jest to jakaś nowa formuła tego produktu. Także dajcie znać, jak Wam się spisuje. Zauważyłam, że całkiem sporo tych podkładów jest na promocji, ponieważ kolejnym podkładem, który jest na promocji za dwadzieścia jeden dziewięćdziesiąt dziewięć, jest to podkład z Maybelline Affinitone. Kiedyś w gimnazjum bardzo często go używałam i również w tych czasach był dosyć popularnym podkładem. Teraz powiem szczerze, nie wiem, czy skusiłabym się na niego, bo z tego co pamiętam miał takie dosyć pomarańczowe tony. Za trzydzieści trzy dziewięćdziesiąt dziewięć mamy taki bronzero rozświetlacz, mam na myśli bronzer po prostu z drobinkami. Ja osobiście wolę bronzery matowe. Bronzer to bronzer, rozświetlacz to rozświetlacz według mnie, aczkolwiek na jakąś imprezę myślę, że fajnie sobie użyć nawet takiego bronzero rozświetlacza, jak ja to mówię. Z Bourjois mamy taki róż za dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Za dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć mamy ten oto puder z Wibo Fixing Powder. W czasach gimnazjum również często go używałam, ponieważ miał dobrą cenę, miał fajną jakość, także jak najbardziej na tak, jeżeli chcecie sobie troszeczkę zaoszczędzić. Kolejny produkt to rozświetlacz z Eveline za piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Jeżeli chodzi o tusze do rzęs, no to powiem Wam, że nie wypowiem się za mocno. Tutaj Wam prześlę propozycje, które są właśnie teraz na promocji. Ja pamiętam z czasów jeszcze, gdy nie przedłużałam rzęs, że przeważnie lubiłam najbardziej tusze z, właśnie z Eveline'a i z Maybelline. Lubiłam ten tusz taki różowy, Lash Sensational on się nazywał chyba tak, już nawet nie pamiętam, ponieważ rzęsy przedłużane mam już od dłuższego czasu, więc w tym temacie niestety się nie wypowiem, ponieważ maluję tylko dolne rzęsy i to też nie zawsze. Także raczej sięgnijcie sobie do komentarzy, podzielcie się opinią. Za dziesięć czterdzieści dziewięć mamy takie serum do rzęs z Eveline'a. Tutaj akurat się wypowiem, ponieważ pamiętam, że często właśnie używałam tego produktu przed nałożeniem tuszu do rzęs, zanim miałam przedłużone rzęsy. Jest to bardzo fajna baza, która naprawdę y, pomaga tuszowi, którego następnie używamy. Za trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć mamy taką paletę cieni do powiek z Bourjois. Ja cienie drogeryjne kupowałam również gdzieś tam w czasach gimnazjum, to było właśnie wtedy szał na te czekoladki Makeup Revolution, właśnie Eveline też wypuszczały jakieś tam paletki, czy Wibo. Pamiętam, że była taka paletka z Wibo Modern, na inspirację Anastasia Modern Renaissance. Także wtedy gdzieś tam kupowałam te palety drogeryjne. Teraz niestety już ich bardzo długi czas nie używam, ponieważ mam w swojej kolekcji dużo więcej po prostu lepszych palet, którymi gdzieś tam się na co dzień nawet maluję. Ale za trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, jeżeli macie okrojony budżet, myślę, że warto sobie spróbować. Na promocji mamy również taki tusz do brwi z Max Factora za dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Nie miałam tego produktu, ale myślę, że kiedyś się na niego skuszę. Za dwadzieścia trzy dziewięćdziesiąt dziewięć mamy taką szminkę z Rimmela, jak również konturówkę z A A za piętnaście czterdzieści dziewięć. To wszystkie kolorowe produkty, które są obecnie na promocji w Rossmannie. Jeżeli filmik Ci się spodobał, oczywiście zostaw łapeczkę w górę i zasubskrybuj mój kanał po więcej tego typu odcinków. A ja się z Wami żegnam i życzę Wam miłego dzionka. Buziaki, pa!